Tak wygląda nowy rok na plaży Bronte. Jest siódma rano, pierwszego stycznia.
Alpinista Sławosz zaprasza na australijskie perypetie.
To co, nie popływamy dzisiaj?
Nie wygląda to dobrze. Poza tym zamknięte jest. Nikt, nikogo.
Dobra, no chodźcie napić kawki.
No nic nam innego nie pozostało.
Bo pani, pani Marta Kudziela dzisiaj nas zaprosiła na, na, na kawę o wschodzie słońca.
Tak, na co? No troszeczkę żeśmy przespali, ale i tak nie byłoby widać takiego ładnego wschodu słońca. To trzeba wybrać taki odpowiedni dzień, gdzie naprawdę jest piękny wschód.
Nie. Pa, pani Marto, o co, ty, o co tu chodzi? Chodzi o to, że ja napisałem do Krzyśka, mówię, słuchaj, chodź wstaniemy, kiedy naprawdę się dzień zacznie, czyli o piątej czterdzieści wskoczymy do oceanu, no i nagramy dla ciebie odcinek, ale no ale wczoraj fajerwerki, wiadomo, nowy rok, ja jeszcze zaspany, on zaspany i ten, nie zaspany, nie, nie, nie piłeś nic, ja, te, ja też nie piłem, ale poszedłem zobaczyć.
Ja nie zaspany. Ja nie, nie. Ja tylko lampkę szampana napiłem się.
No i ten, i
Przywitałem nowy rok z rodziną i koniec.
tak?
Tak.
No zmieniliśmy plany, przyszliśmy o siódmej zamiast o piątej rano. No i nagrywamy. Miał jeszcze do, dojść do nas Mariusz, ale niestety...
Ale ma zatrucie
Ma... Jakie? Aha, okej, alkoholowe, okej.
alkoholowe. <laughs>
No, także e, tak to jest. Styczeń powinien być bardzo gorący, a,
Ale nic się tak nie zapowiada na ten.
a jakoś właśnie się nie zapowiada. Jest taka pogoda, taka nawet chłodnawa, bym powiedział. Popatrz, przecież jest lato, a ja w kurtce jestem, nie? O, pomyślałem, że będę pływał, ale... No ale jest taka... Taka pogoda, taka humorzasta. Plan był taki, że spotykamy się tu rano, wskakujemy do oceanu, nagrywamy odcinek dla pani Marty i później idziemy na siłownię, roz, bierzemy kieliszki wina, nalewamy sobie set, ja setkę, walę setę na klatę.
No.
Krzychu nie może, bo ma te, bo mam e, kontuzję tutaj tych mm, barków.
Rotatory. Kiedyś wyciskałem bardzo dużo i, i to mnie zrujnowało. sto sześćdziesiąt pięć kilo brałem na klatę. Setkę brałem dwadzieścia pięć razy, a mój taki rekord był sto kilo w dziesięć sekund. Robiłem dwanaście powtórzeń. To wszystko mi zrujnowało moje rotatory stożkowe.
No w każdym razie był plan, że on walnie pięćdziesiątkę, ja setkę, ja wycisnę setkę, Krzychu pięćdziesiątkę, ale plan nie doszedł do skutku, bo trzeba było pójść zobaczyć fajerwerki i coś jeszcze. No a poza tym też nie, ekipa nie przychodzi.
Poczekaj, wypijemy tą kawę i my jeszcze...
Czy pokazałeś morze, jakie jest wkurwione? Nie wiem na kogo, ale bardzo. To miejsce, gdzie pływamy, jest nie do zaakceptowania. Proszę pokazać, jak, jak to wygląda. Ładną torbę masz.
Ja mam takiego dobrego ducha, który mi daje różne ubrania.
Ach. Pracowałem dla Rugby League przez trzynaście lat i co roku miałem nowe dresy, nowe, nowe torby, nowe buty i dziesięć lat pracowałem dla australijskiej piłki ręcznej. Byłem na dwóch olimpiadach z nimi, byłem na czterech mistrzostwach świata. Też co, co, co wyjazd mieliśmy nowy sprzęt z Hummela. Miałem tego strasznie dużej ilości, musiałem to wszystko porozdawać. No i na, nadarzył mi się tutaj taki kolega, który został obdarowany.
Dziękuję oczywiście. Ale przez to, że my jesteśmy tacy zaspani, to ten odcinek będzie taki jakiś niemrawy, nie?
Nie, on, on w ogóle jest taki jakiś niemrawy przez tą, przez tą pogodę. Ja, ja nie mogę patrzeć na to, no.
No dobra, dobra, słuchajcie. Ja chciałem powiedzieć, o co chodzi, bo ta pa- pani Marta pyta się, dlaczego nie ma już więcej odcinków z, z ekipą, nie? E, z pływania. Otóż ekipa nam się trochę rozleciała, bo Remik się e, obraził na mnie. A... <laughs> I teraz kisi ogóra w domu.
Ogórek, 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 zawita dziś do mych dziurek. Gdy nie ma męskiej pały, ogórek jest wspaniały.
Mariusz, on podróżował dość dużo, nie? Raz był w Polsce, raz był tu, tak. Mariusz też jest specyficzny, bo Mariusz lubi poimprezować i zaśpi, no i przez to nie przychodzi. A czasami przyjdzie, czasami nie przyjdzie, czasami się z Krzychem umówi, czasami się z Remikiem umówi. A z Remikiem to jest taka historia, że ja go pojechałem, bo było to tak, że... W ogóle mówić o tym, czy nie?
Ale owszem.
O tym, jak Remika pojechałem?
Nie, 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 nie wywleka się takich spraw.
Nie? Nie wywleka się?
Nie, nie, zostaw to.
No dobra.
Powiedz, powiedz o tym morzu, jakie jest wkurwione na nas, no.
Okej, no dobra, w każdym razie go tam troszeczkę się z nim pokłóciłem, ale miałem powody. Miałem powody. Yy, także się, kis siedzi i kisi ogóra teraz sam. Biegają ludzie, nie? Ludzie coś ćwiczą, coś się dzieje, jest pierwszego stycznia, siódma rano.
Tak. Coś się dzieje, ale, ale jest zimno.
Trochę im zazdroszczę. Dzisiaj taki facet biegał sprinty, wiesz? Z taką dziewczyną tutaj.
Ale czego, czego im zazdrościsz?
Że się umówili na, na sport.
A co, ty się nie możesz umówić na sport?
No umówiłem się, kurwa, z tobą na pływanie i widzisz, jaka pogoda. <laughs> Słuchaj, Remik, jak nas oglądasz? Nie obrażaj się, nie świruj pawiana, tylko przyjdź tu kiedyś na kawę, bo jak ja do ciebie mówię, o co ci chodzi, czemu ty się obraziłeś, to ty udajesz, o ja się nie obraziłem, wszystko dobrze, a my wiemy, że nie jest wszystko dobrze, że jesteś obrażony. A tak w ogóle, moi kochani, to ja miałem przeszczep tutaj włosów, tutaj.
Nie wiem, czy widać, na pewno widać, bo tutaj takie ten, nie jest równo. No ale to odrośnie, za jakieś jedenaście miesięcy będę miał ładne włochy.
Trzeba łysych pokryć papą, lecz funduszy nie ma na to. Gdy fundusze zdobędziemy, łysych papą pokryjemy.
No teraz już są nowe technologie, nie? Bierze się, bez papy, teraz bierze się z tyłu, daje się tu naprzód.
Bez papy teraz, od przeszczep.
Ehm, dobra, co tu jeszcze powiedzieć, pani Marto? Tam jakaś budowa jest w ogóle, tam. Tam daleko, tam, tam, tam na, na... Gdzie są te budynki takie jakby dla, dla kogo to jest? Dla ratowników, nie? Na Bronte.
Tak, ale tam, tam będzie jakiś taki pawilon. No, tam nie, nie znam tych planów, nie widziałem ich, ale wiesz, poza tym nie akceptowałem ich w ogóle.
Aha.
Nie dali mi do podpisania. No przecież mamy jakiś tutaj współudział do tej plaży, nie?
Mhm. Tak. Tak, no bo to nasz, nasze biuro tutaj było przez długi, długi czas, nie?
Tak jest, tak jest, tak jest.
Teraz, teraz już troszeczkę rzadziej odwiedzamy nasze biuro. No i, i co? I, no i to chyba tyle, no. Spokojne życie.
I to by było na tyle, co i na przodzie, no.
Patrz, Krzysiek odpalił telefon i chce tutaj słuchać jakieś geopolityka, Putin, kto tu jeszcze? O, znowu Putin, Nawrocki, Tusk, Nawro... i tak w kółko.
<laughs> Także jesteśmy z polityką, jesteśmy na bieżąco.
Na bieżąco.
Wiemy, co się dzieje. Wiemy, kto kogo chce oszukać i jak.
Tak? Kto kogo chce zaatakować?
Tak, wszystko wiemy. No i oczywiście bez akceptacji żadnej.
Czyli, czyli że co, że jak Ukraina chce zaatakować, odbić tereny w Rosji, to, to akceptujesz czy nie akceptujesz?
No wiadomo, że akceptujemy to, żeby ubili Rusów. To, to, to wszyscy o tym wiedzą. Tylko to teraz problem jest cały w Trumpie.
A, okej.
Najspala, najwspanialszym prezydencie świata. A to my go będziemy nominować do Nagrody Nobla.
Tak myślisz?
Jako debila.
Pokojowej? A wiesz, wiesz...
Jako debila. Tak jest.
<laughs> Nie, dobra, nie ciągniemy tego tematu.
<laughs>
Tą kawę jeszcze wypijemy, tą trzecią. Ja zazwyczaj jak z Krzychem się umawiam, to kupuję trzy kawy, trzecia jest na dolewkę. No i se gadamy, pieprzymy.
Trzy para piętnaście.
Trzy para piętnaście, tak. I ten, i... I co? I chyba musimy kończyć ten odcinek, bo chyba zaczniemy rozmawiać o sprawach prywatnych, których nie powinniśmy poruszać tutaj na, na publicznie na YouTubie. Nie? A ja tak w ogóle jeszcze wam opowiem i również pani Marcie, która zachęciła nas do tego odcinka, no bo nie miałem motywacji nagrywania.
To ci ja przez panią Martę musiałem wcześniej wstać dzisiaj.
Tak, Marta Kudziela, może się teraz ścigać w Polsce.
Marto, troszkę przegięłaś. No dobra.
No i No i, i aha, no i właśnie o co chodzi? Chodzi o to, że ja tak naprawdę ten kanał traktuję jako hobby. Ja go nagrywam sobie te odcinki tak dla jaj. Ani na tym nie zarabiam, ani złotówki z YouTube'a nigdy nie zarobiłem. Nie mam jakieś, y, jakoś tak, na początku chciałem, żeby te odcinki co dwa tygodnie się pojawiały, a teraz robię to totalnie nieregularnie. Jak jest coś fajnego, to nagram, jak są nudy, to nic nie nagrywam, a też unikam y, pokazywania mojego prywatnego życia, dlatego no nie, nie chcę pokazywać jakichś tam spraw rodzinnych, sercowych i tak dalej. Mniej więcej pokazuję tak pięć procent tego.
A to ciekawe byłoby.
<laughs> Ale to nie, to nie tylko u mnie.
<laughs>
To, to nie tylko u mnie. E, tak. A więc pokazuję tylko pięć procent tego, e, tego, co my tutaj robimy. No. Dobra, kończymy. To...
Jeszcze pokaż to, pofilmuj troszeczkę tego morza naszego, które jest tak nieprzyjazne dzisiaj dla nas.
Dobra. Jeszcze raz.
O, to teraz się uspokoiło. O siódmej to były nieprawdopodobne fale.
Czasami jest tak zwodniczo, że niby spoko, spoko, a później fala do, dopierdoli.
Tak, tak, tak.
Raz mnie zwiała, to, to, to na, na tej siatce się zatrzymałem.
Tak, na tej siatce. Znaczy, gdyby tej siatki nie było, to by tam wylądował na tych kamieniach.
No i pytanie, czy bym nie był inwalidą może. W morzu się pływa nie, niewdzięcznie, trudno. Fale zakrywają człowieka, wody się opijesz. E, lepiej pływać w basenach, w rockpoolach. Jak ktoś chce na przykład trening zrobić, tak jak my kiedyś robiliśmy, no to, no to zdecydowanie lepiej w rockpoolach. To jeszcze pokażę, jaki Krzysztof jest elegancik. On zawsze nosi tutaj, patrzcie, Versace, tutaj zegarek Rolexa. Tu zawsze kiedyś miałeś to.
A. No.
Nie?
Pre prezenty.
Nie? Prezenty?
<laughs> Od natury.
No i ten. Dobra, kończymy. Trzymajcie się. Cześć, pozdrawiamy, hej.
No, do zobaczenia. Nakręcimy siłkę.
Mam ochotę na ogórka, bo mnie kurwa swędzi dziurka. Chłopa nie ma, seksu brak, kto wyrucha mnie od tak?
Widzę, że lubisz warzywa, czy ten ogór to przykrywa, że on niby na bułeczki, a se wkłada do cipeczki.
Ja nie jestem już dziewica, a to moja tajemnica. Skoro chłopa nie ma w domu, to się bawię po kryjomu.
Romans twój niedługo pryśnie, jak ci ogór w pipi skiśnie.
If you liked it, leave a like. If you liked the content, please subscribe. Thanks for watching.